Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu i zapraszam Was do oglądania. Stwierdziłam, że zacznę vloga, póki Lilly jeszcze śpi, a wiem, że za moment dosłownie wstanie. Ja za, dzisiaj robię na szybciutko obiad, właśnie wstawiłam wodę, bo robię dzisiaj barszcz z uszkami. I Krzysiek przyjedzie, zje, wykąpie się i jedziemy jeszcze na zakupki. No i dzisiaj czeka mnie tak troszkę sprzątania tutaj, bo muszę pranko wstawić i tak dalej, więc wiecie, takie typowo <laughs> domowe obowiązki. No myślę, że w tym vlogu troszkę się więcej dowiecie o moim pobycie tutaj w Belgii. A także będę Was informować na bieżąco. Może być to dosyć um, długi vlog, to znaczy długi, jeżeli chodzi o przestrzeń czasową, w której będę to e, nagrywać, ale mam nadzieję, że w końcu się czegoś dowiecie. No i tyle <laughs> na razie. Łobuz. Łobuz. Lila łobuz. Hej.
Chcesz przytulić? To podjedziemy.
No, daj jej.
No zrób cacy. Przywitałeś się z krówką? Ale zostaw oko krowy.
To tak, żebym miała dla vloga też.
Kiedy panda łapie promki, uważajcie, zobaczcie. Panda, co robisz? Czy ty łapiesz... O nie, nie masz maski na nosie.
No, cicho.
Nie, łapiesz promocję? Lilly, a ty co robisz?
Patrzę podkłady.
Rozbierasz się, bo ci gorąco, tak? I jesz gumę.
Kto tak lata? Ja cię łapię. I szybko do taty. Szybko będę pierwsza.
A tata pakuje zakupy, tak? Jeszcze? Tyryryry. I szybko. Tacie miejsca brakuje, Lilly.
W ogóle taki duży zakupy, że mi miejsca brakuje.
Brakuje ci miejsca.
Lilly będzie niosła w ręku.
<laughs> Kochani, idziemy sobie na spacer. Idziemy szukać placu zabaw. Krzysiek się już poprawia tutaj, bo trochę ma zarośnięte włosy, a fryzjerzy są zamknięci.
Otwarci, ale nie ma czasu iść, no i mu się nie chce.
Tak? A to myślałam, że tu też zamknięci są. No to chciałam was skłamać.
Uważaj, nie ludziom ci tam gdzieś do kałuży.
Idziemy szukać placu zabaw, bo ta gwiazda stwierdziła, że ona idzie na plac zabaw. Jeszcze nie wiem dokładnie, gdzie on jest, ale na pewno znajdziemy i będziemy popylać tutaj.
Ale bączka puściłem, było słychać?
<laughs> Nie. Krzysiek jak zawsze na wizji pierdzi. Chyba mu służy taka przemiana materii na, na tym, <laughs> na, na wideo. A my jesteśmy właśnie w naszej okolicy i tutaj zobaczcie, jakie takie nowoczesne już budynki w sumie. Ale tutaj wszystkie są takie ceglane.
Co chcesz?
Bardzo mi się to podoba. Takie trochę, niektóre domy jak są z cegły, to są takie trochę straszne. Yy, takie, wiecie, jak z horrorów, ale takie ładne. Zobaczcie, jaki super plac zabaw. I tam jest taka zjeżdżalnia, na której sama bym zjechała. Tutaj jakiś jest ośrodek, gdzie jest basen. Jestem ciekawa, jak to tam w środku wygląda. Tutaj zobaczcie, jakiś z daleka można zobaczyć yy, jakiś domek na drzewie. A tutaj takie zabawki u nas w parku w, w Elblągu było coś podobnego, takie bardziej, yy, wiecie, mm, manualne. Halo! Podoba ci się? Tutaj widzicie jakieś pokrętła, tutaj kółko takie. Hej, królewno! No pobujaj się.
No. Ale nóżki sobie połóż na tą rurkę tam.
I złap się za rurkę.
No, teraz się buje.
No. Ale żabka z ciebie. No i dotarliśmy na plac zabaw. W sumie to z pięć minut drogi. Tutaj Krzysztof mówi, że chce właśnie na tą zjeżdżalnię pójść. Tylko boi się, że się zaklinuje.
Ja?
<laughs>
To chyba ty. Ty tak mówiłaś.
Ha, ha, ha. I co tam powiesz, jak ci się podoba plac zabaw? Fajny?
Bardzo fajny, no.
Sam byś się bawił?
Nie, mi się też podoba mega. Jak na takie małe miasto, u nas w, w większym mieście miasto.
Na co? Na co? Na małe miasto? Czy to wioska?
No. No to jak na, na wioskę to jest o wiele lepiej niż u nas w mieście, w Elblągu.
Liluś, chodź tutaj idziemy.
Także dzieci mają w czym wybierać. No mówię, za nami tam jest jakiś plac zabaw i właśnie chyba basen i dzieci tam szaleją, słychać, więc fajnie, że jest czynne.
Wiaderko. Nie, tu za to ciągnij. I wiaderko będzie szło do góry. No i patrz już, teraz ci pokażę. No. I teraz druga ręka tu. Tu, następna ręka tu, no i ciągnij wiaderko.
Brawo!
Brawo! I z powrotem jeszcze raz. No jeszcze raz, sama teraz. No. Teraz sama. Tu za tym, Liluś nie, za tym tutaj. Tu za tym. No i ciągnij do góry.
Ona chce jeszcze spuścić.
Już nie da rady niżej.
W drugą stronę.
No i teraz ciągnij, jedna ręka za drugą, no. Druga ręka. No i następna.
Jakie takie zabawki dziwne, nie?
Nie, nagrywaj, nagrywaj.
Takie rozwijające.
Fajne?
To pewnie trzeba napełnić piaskiem najpierw.
No tak, no to ciężko, nie? Fajnie?
<laughs> Ona nie wie, bo jest tyłem. Weź ustań tutaj, żeby ona się nie odwracała do ciebie. Ekstra?
<laughs> Fajnie?
Wow! <laughs> Kuku. Fajnie?
Jak coś, to jestem super operatorem, operatorem kamery, jak będzie kręciło wam się w głowie, to pozdro. Uuu.
Twoje dziecko poszło z takim przerażeniem lekkim, ale się śmieje.
Zobacz z tej strony. Tu z tej strony.
Ale tu są dwa wejścia, tata.
No. Nie, tu nie, tu się...
Zobaczcie, jaka ta zjeżdżalnia jest gigantyczna. Naprawdę jest wielka.
No jak to jest ciężko nawet bez tych wichajstrów.
<laughs>
Ale masakra, nie?
No spróbuj jeszcze raz.
No czekaj, bo muszę się złapać równowagę.
<laughs>
Fajne, tylko kurde ciężko równowagę złapać jest. Tak, to się stać, zobacz sobie, no. Spadłem!
No co ty?
Kurde, smutno mi.
Kiedy stary znajduje zabawki nawet dla siebie?
Ale fajne to jest, spoko, bo nie ma u nas czegoś takiego.
No nie.
Nie widziałem przynajmniej, pewnie, pewnie może gdzieś tam jest w parku, nie?
Ja, ja też nie widziałam. O, a w tle widzicie kościół. Bardzo ładny.
Dobra, tata jeszcze raz próbuję, ale sorry, że spadłem.
No dawaj. Ale tutaj się zaczyna ziom.
Gdzie? A ono? Nie, to jest od tego.
Bo to jest tor przeszkód. Zobacz, tu się tak idzie.
A, bo to jest od najłatwiejszego chyba do najcięższego.
No.
Idziemy od początku. Idziesz z tatą?
Dobra.
No, idziemy po torze przeszkód. O Jezu, to pani tam będzie mi całą dupę gryzł.
<laughs> No, dawaj. Dawaj, pokaż stary, na co cię stać.
Dobra, uwaga. O kurde, tu już początek jest. A to ja mam na to skoczyć ślicznie.
<laughs> No.
No na pewno nie.
No, jeszcze jesteś duży, dzieci sobie radzą, a ty nie?
No przecież ja sobie jajko obtłukę na tym.
<laughs>
No co ty, ja nie skoczę na to.
Dawaj.
To się wydaje proste, ale no co ty. Kurde, aj. Jeszcze raz. Tak? No. Liluś, a później mamę nagramy, dobra? Kurde, ciężkie to.
Ty masz tu kikiry.
Pa, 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 idzie, idzie, idzie.
Ja nie mam w ogóle równowagi.
O kurde, ty.
Więc ja nie dam rady.
Ale mi dobrze idzie.
No to szybko.
No nie mogę, no kurde, nie. Aj, kurde. Uwaga, uwaga, przed państwem podejście numer jeden, panda. No.
Ja, ja mam śliskie adidasy, więc to się nie liczy.
Śliskie adidasy, gumowa podeszwa i te sprawy po deszczu jest ślisko bardzo, no.
Ja to mam lęk wysokości, dla mnie to już... No jak ja nawet takiej giry długiej nie mam.
No to skacz! No. No dobra. No. Powiedzmy, że upadku nie było.
No nie. Dobra, zaczynam odtąd.
No. O, Lilly też próbuje swoich sił.
Każdy ma swoje pięć minut.
Ale Lilly oszukuje. Lilly, oszukujesz!
Jezu, to nie wiem, trzeba być wysportowanym.
Kiedy ludzie kręcą bekę z Ninja Warrior, a tymczasem trzy słupki sprawiają problem.
No. O kurde. Ej! Dalej, dalej, ręka gadżeta.
No musisz skoczyć jak, jak, jak Tarzan.
No nie.
Kiedy grawitacja wygrywa z pandą.
Ja jestem za mała.
No.
O Boże. Tutaj to na pewno nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Ale oszukiwanie. No co, no musisz iść po tych dwóch linach teraz.
Au.
Lilly, spadłaś.
Ale to nie jest do trzymania się rękoma, panda. Ja to wrzu- wrzucę to na YouTube'a. Przerobię. No.
Przeszłam. Bum. Owinęłam.
No.
Oszukiwałam. Zmęczyłam się. <laughs> Witamy na Titaniku!
Lilonik.
Z takim... Jak się nazywa ten, co prowadzi statek?
Kapitan.
No, z takim kapitanem to nie dziwo, że w góry lodowe się wjeżdża. Nie, Lila? No jak ty tak kręcisz?
No nie wiem.
No nie wiesz. Ale z ciebie modelka.
Może nagrywanie tu.
No nagrywam.
Do samochodu, tak.
Witam.
No.
Otwieram drzwi i pytam, co tu się odwala.
Mama, zamykaj, bo my jedziemy.
Dobra. Lila, przejmuj stery. Kto tu wykąpany tak szaleje? Liląd. My dzisiaj w ten dosyć e, deszczowy dzień wybieramy się do Kringloopów i właśnie czekamy na Krzyśka, bo zapomniał portfela i lecimy. Kochani, jak widzieliście, byliśmy w Kringloopie, czyli w takim sklepie, gdzie jest wszystko używane i kupiliśmy taką komódkę. Ona kosztowała cztery euro, czyli cztery policzcie sobie razy cztery pięćdziesiąt. Tu kosztowała ta szafeczka yy, sześć euro. To jest taka szafka z dużymi szufladami. Tutaj na przykład mamy wszystkie puzzle, to znaczy jeszcze nie wszystkie w sumie, a tutaj jest pusta. I słuchajcie, takie kosze na zabawki. Ten kosztował euro i chyba jeszcze nawet jest cena. Tak jest cena. A ten kosztował pięćdziesiąt centów. Także spoko. Naprawdę w tym, yy, Boże, Kringloopie, Kringwinkel. O, jeszcze macie cenie też. Yy, można znaleźć bardzo dużo rzeczy. Yy, co jeszcze kupiliśmy? Yy, o, nawet tutaj macie, kupiliśmy sobie karty do gry.
Za trzydzieści pięć centów. Kupiliśmy również, nie patrzcie na stan tej lalki, bo to jest nasza lalka ten. Za te krzesełko daliśmy siedemdziesiąt centów, to jest takie krzesełko do karmienia. Ta lalka to już żyje swoim życiem. Ale jeszcze była taka laleczka, którą chyba Lilly gdzieś zabrała. I ona kosztowała tylko euro. Hej kochani, słuchajcie, my wczoraj cały dzień mieliśmy w trasie, więc ja się do was tak naprawdę nie odzywałam. A dzisiaj przywieźliśmy, to znaczy wczoraj przywieźliśmy nasze rzeczy, dalszą część. Właśnie mojego robota sprzątającego odpaliłam tutaj, bo już był taki syf, nie mieliśmy odkurzacza ani nic, tylko wiecie, zmiotkę, no i... No i teraz e, odpaliłam robota, żeby sprzątał. E, ja zaraz będę brała się za obiadek. No i w sumie to na razie dzisiaj tyle. Dzisiaj nie przewiduję żadnych, wiecie, jakichś wyskoków, dlatego że jutro po prostu czeka mnie rozmowa o pracy, także wish me luck! My już jesteśmy po obiadku. Krzysiek wrócił, poszedł się kąpać. Lilly oczywiście tam mu towarzystwa <laughs> dotrzymuje, jak to Lilly. E, niedługo będziemy ogarniać, przynosić jeszcze rzeczy z samochodu, bo byliśmy wczoraj je odebrać, ale jeszcze nie rozpakowaliśmy się po prostu. Musimy jeszcze zejść do piwnicy, bo w piwnicy są mm, kosze do segregacji śmieci. I tutaj taka ciekawostka, tu trzeba segregować śmieci. Jest taka aplikacja, która pokazuje, kiedy są wywozy śmieci w danym dniu i co jest wywożone. E, tutaj śmietnik się wystawia przed dom i wtedy e, jak śmieciarka podjeżdża, to zabiera śmieci, odstawia koszyk i no i tak to działa. E, nie jestem przyzwyczajona do segregacji, w, bo w Polsce po prostu wyrzucałam śmieci do jednego kosza. Chyba że tam wiadomo, były jakieś butelki i tak dalej, no to starałam się to, co e, mogłam. No to wiadomo, że wyrzucać tam w plastiki, żeby było łatwiej. Ale przeważnie, wiecie, wszystko miało jeden kosz, a, a tutaj są na, naprawdę tak podzielone szczegółowo jakieś odpady z kuchni, e, wiecie, takie jakieś... Mm, nie, nie też tak dokładnie typowo jak e, powinno być, że plastiki, papiery i tak dalej, to też jest oczywiście, ale jakieś odpady od kuchni i tak dalej. Myślałam, że to wiecie, wszystko będzie tak w jednym, a tu jednak wszystko ma jakieś tam swój, e, swoje miejsce, więc no ciekawe. E, no i dzisiaj będziemy troszkę układać mm, w domku pewnie. E, I dzisiaj już e, nic nie będziemy robić. Jutro właśnie, tak jak wspominałam, czeka mnie rozmowa do pracy. I wiecie co, stwierdziłam, że e, dzisiaj na pewno skończę tego vloga, a jutro zacznę nowego, żeby było takie bardziej no, trzymanie w napięciu, bo jakbym wyjawiła wam tutaj, jak mi poszło na tej rozmowie o pracy, to No to by było nudno, <laughs> tak jak powiedziałam. Więc postaram się w następnym vlogu Wam wszystko opowiedzieć. Chociaż myślałam, że to w tym vlogu wszystko będziecie wiedzieć, ale jakoś taki mi długi wyszedł, a też nie chcę Was zanudzać, także jeszcze Wam później pokażę mm, coś z tego naszego dnia i skończę pewnie vloga. Liluś.
Liluś. Boże.
Maksiu. Cacy.
Zrób cacy delikatnie. Trzeba dbać o zwierzątko.
<laughs> Kochani, te budynie takie, co są i w Holandii, i widać, że w Belgii też, to jest coś, za czym mega tęskniłam. To jest zwykły budyń, są różne smaki, ale ten waniliowy jest po prostu już sztos. Tęskniłam za tym strasznie. Kochani, ja wczoraj zapomniałam kompletnie zakończyć vloga, także Was bardzo przepraszam za to. Więc ja już się z Wami żegnam i widzimy się za chwilkę w kolejnym vlogu, także do zobaczenia, pa pa!